Motocykl. Jednym dostarcza adrenaliny, innym czystej radości z jazdy, a dla jeszcze innych jest symbolem tej mitycznej wolności. Ale motocykl to również maszyna, która nie wybacza błędów. Wraz z wyżej wspomnianą radością z jazdy wielu motocyklistów doświadcza zjawiska, które potrafi zdominować ich umiejętności i decyzje. Mowa tu o strachu. Strach na motocyklu nie jest niczym niezwykłym, pojawia się zarówno u początkujących kierowców, jak i doświadczonych jeźdźców. Kluczowe pytanie brzmi, czy strach jest wrogiem, czy raczej naturalnym mechanizmem obronnym, którego warto się nauczyć? Skąd bierze się strach podczas jazdy motocyklem? Jest kilka przyczyn i postaram się omówić w jednym zdaniu każdą z nich. Pierwsza z nich to brak doświadczenia. Nowi motocykliści często obawiają się utraty równowagi, zbyt mocnego odkręcenia manetki czy nieprawidłowego wejścia w zakręt. A wiadomo, źle zaczęty zakręt to zazwyczaj źle skończony zakręt. Druga przyczyna to negatywne doświadczenia. Miałeś wypadek, albo prawie miałeś wypadek, albo nasłuchałeś się opowieści o szlifach kumpli? To wszystko potrafi zostawić w psychice trwały ślad i sprawić, że nadmiernie myślimy o ryzyku, a to płynnie prowadzi nas do kolejnej przyczyny strachu na motocyklu, którą jest świadomość ryzyka. Czyli im lepiej znamy konsekwencje błędów na drodze, tym większe mogą być nasze obawy. Oto, to, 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 to akurat było o mnie. Warto wymienić też jeszcze warunki zewnętrzne. Deszcz, wiatr, nocna jazda czy intensywny ruch uliczny. To wszystko są czynniki, które wzmagają stres, a co za tym idzie strach. Ale, ale ten cały strach może być postrzegany również jako nasz sprzymierzeniec, bo w odpowiednich dawkach strach pełni funkcję ostrzegawczą. To on sprawia, że zachowujemy ostrożność na zakrętach, dostosowujemy prędkość do warunków, przewidujemy zagrożenia ze strony innych uczestników ruchu, czy po prostu nie przeceniamy własnych umiejętności. Można więc powiedzieć, że kontrolowany strach to naturalny system bezpieczeństwa. Problem pojawia się jednak wtedy, kiedy strach paraliżuje motocyklistę. A objawia się to między innymi sztywnością ruchów, nadmiernym kurczowym trzymaniem kierownicy, niepewnością w zakrętach lub wręcz paniką w sytuacjach wymagających szybkiej reakcji. Zbyt silny strach może prowadzić do błędów, a w konsekwencji do niebezpiecznych sytuacji. A zatem jak oswoić strach na motocyklu? Ano na przykład poprzez szkolenia doskonalące technikę jazdy. Im lepiej znamy swoje umiejętności, tym większa pewność siebie na drodze. Stopniowo podnośmy sobie poprzeczkę i zamiast od razu mierzyć się z jakimiś długimi trasami, zacznijmy od przysłowiowej jazdy w koło komina.
Ponadto pozostaje nam jeszcze praktyka w bezpiecznym środowisku, takim jak place manewrowe czy tory treningowe. Takich obiektów, które pozwalają ćwiczyć bez ryzyka, na motocyklowej mapie Polski jest coraz więcej. Do tego oczywiście odpowiedni sprzęt ochronny, czyli kask, odzież i ochraniacze, plus wyposażenie motocykla w crashpady lub gmole. To wszystko to nie są tylko czcze gadżety. To są rzeczy, które zwiększają poczucie bezpieczeństwa. Podsumowując, wielu motocyklistów przyznaje, że z czasem strach nie znika całkowicie, zmienia się jednak jego rola. Z początkowej bariery staje się narzędziem, które motywuje do zachowania czujności. To dzięki niemu motocyklowa pasja może być źródłem satysfakcji, a nie tylko ryzyka. Strach na motocyklu to zjawisko naturalne i w wielu przypadkach nieuniknione. Nie należy go traktować wyłącznie jako przeszkody. To również sprzymierzeniec, który pomaga podejmować rozsądne decyzje. Kluczem jest znalezienie równowagi między zdrową ostrożnością a nadmierną pewnością siebie. Tylko wtedy jazda na motocyklu stanie się tym, czym powinna być – czystą radością. Na sam koniec być może niektórzy z Was spytają mnie, czy ja boję się, gdy ruszam w trasę? Tak, owszem, boję się, że ta moja dwudziestopięcioletnia łupa klęknie mi gdzieś w lesie dwieście kilometrów od domu. Trzymajcie się, cześć.